Usiądźcie, kochani. Kochani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, w ubiegłą niedzielę widzieliśmy w Ewangelii Jezusa, który wysyła swoich uczniów po dwóch. Daje im władzę nad duchami nieczystymi, daje im władzę uzdrawiania i nakazuje, aby głosili Ewangelię, czyli dobrą nowinę wszystkim tym, którzy potrzebują pomocy. Dzisiaj widzimy, jak oni wracają po wypełnieniu tej misji, jak się cieszą, jak przeżywają to wszystko, co się działo, te wszystkie znaki, cuda, które się działy przez ich ręce, właśnie mocą imienia Jezusa Chrystusa. I Jezus, widząc ten ich zapał, widząc te tłumy, które się gromadzą, które potrzebują pomocy, mówi też do nich: idźcie wy sami osobno i wypocznijcie nieco. Kiedy wypływają łodzią, żeby znaleźć trochę spokoju, ludzie wyprzedzają ich nawet, jak słyszymy dzisiaj w Ewangelii, i kiedy łódź dobiła do brzegu, to tam już czekało wielkie mnóstwo ludzi. I jak słyszymy, Jezus zlitował się nad nimi, byli bowiem jak owce nie mające pasterza, i zaczął ich nauczać w wielu sprawach. Właśnie słowo pasterz, ono pojawia się dzisiaj też w psalmie. Śpiewaliśmy: Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. To jest właśnie kwestia pasterza, którego potrzebujemy. Jednak, żeby dobrze zrozumieć rolę pasterza, trzeba przejść troszeczkę w swoim takim wyobrażeniu o pasterzu z tego patrzenia, kim jest pasterz u nas, w Polsce chociażby, a kim jest pasterz w tamtym klimacie, w tamtym środowisku, właśnie w tamtej ziemi, ziemi świętej, ziemi Palestyny. U nas, jeżeli ktoś ma zwierzęta, rolnicy je mają, mają swoje pastwiska i tam wyprowadzają swoje trzody. Tam jednak w kraju, gdzie Jezus się urodził, gdzie przebywał, tam to wygląda troszeczkę inaczej. Pasterz to był ktoś, kto oprócz tego, że zajmował się owcami, to on musiał wiedzieć, gdzie są pastwiska w danym momencie, gdzie jest trawa, gdzie poprowadzić te owce, kiedy trzeba je napoić, gdzie jest woda. To nie było takie proste, trzeba było nieraz przechodzić naprawdę wiele kilometrów, żeby do takich miejsc trafić. Ale dobry pasterz zawsze wiedział, którędy pójść, a owce, znając jego głos, szły za nim, nawet wtedy, kiedy było z zewnątrz niebezpiecznie, kiedy poruszali się w trudnym terenie, kiedy różne niebezpieczeństwa się czaiły, to jednak ta laska pasterza i to, że jest dobry pasterz zawsze gotowy stanąć w obronie swoich owiec, sprawiało, że te owce czuły się bezpieczne.
Ale dzisiaj słyszymy właśnie te słowa, które brzmią, że ludzie, którzy tam się zgromadzili wokół Jezusa na tym brzegu jeziora, byli jak owce nie mające pasterza. I to jest właśnie to w dzisiejszym świecie, w którym żyjemy, również rola pasterza jest bardzo, bardzo ważna. Ale współczesny świat nie chce za bardzo słuchać i szukać pasterzy. Każdy chce być pasterzem swojego losu. Każdy chce po swojemu decydować i myślą ludzie, że wiedzą, co jest dla nich ważne, co jest im potrzebne. Tymczasem prawda jest taka, że człowiek, jeżeli odejdzie od Pana Boga, zaczyna się gubić, zaczyna się poruszać jak niewidomy po omacku i co chwilę gdzieś tam się rani coraz mocniej i mocniej. A diabeł podpuszcza człowieka i wmawia mu, że potrzebuje różnych rzeczy, różnych spraw, różnych sytuacji, że potrzebuje myśleć o sobie, żeby poczuć się szczęśliwym, żeby coś w życiu osiągnąć, bo inaczej to ludzie będą się z niego śmiać, a tak to on będzie mógł śmiać się z innych, będzie patrzył na innych z góry. I taka mentalność w tym dzisiejszym świecie, w którym żyjemy, jest bardzo częsta. Ale czy to sprawia, że rzeczywiście da się znaleźć szczęście dla siebie? No właśnie nie. I to jest największy problem człowieka współczesnego, który dopóki nie zrozumie, że potrzebuje pomocy, to będzie się tak błąkał i będzie ciągle miał pretensje do innych, wszystkich będzie oskarżał, wszyscy będą w jego oczach winni, wszyscy będą powodem tego, że ten człowiek jest taki nieszczęśliwy i że jego świat jest taki dziwny i do bani. Tymczasem właśnie prawda jest taka, że jak powiedział święty Augustyn, Ty nas, Panie Boże, stworzyłeś i niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Tobie. Dopóki nie odkryjemy tego, że potrzebujemy Jezusa, który podaje nam to, co warto w życiu, czego warto szukać i jak warto żyć, dopóki tego nie uznamy, dopóki ta najdłuższa droga na świecie, stąd tutaj, z umysłu do serca nie zostanie pokonana, to ciągle będziemy tak się błąkać i ciągle będziemy się gubić, ciągle będziemy ranić, a cierpiąc będziemy przerzucać to cierpienie na wszystkich naokoło. Tak po prostu jest, taka jest rzeczywistość. Dlatego Jezus wysyła tych najpierw swoich uczniów, żeby dać nadzieję. A dzisiaj, jak słyszymy, zaczyna nauczać o wielu sprawach, bo tak naprawdę my o wielu rzeczach wiemy. To nie jest kwestia, że my o czymś nie wiemy i teraz nagle jakaś dodatkowa wiedza sprawi, że nasze życie będzie wyglądało inaczej. My już wiele rzeczy wiemy, ale ta droga stąd, jak powiedziałem, z umysłu do serca jeszcze nie została bardzo często pokonana, bo jak to mówią, właśnie jest najdłuższa droga na świecie.
I dlatego warto wsłuchać się w to, czego uczy nas Pan. On nam pokazuje w jednym miejscu w Ewangelii, mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, ja was pokrzepię. Weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych, albowiem moje jarzmo jest słodkie, a moje brzemię lekkie. To jest pierwsza rzecz, o której warto pamiętać. Przyjść do Jezusa i wpuścić Go do swojego życia, do swojego serca, to otworzyć swoje serce na miłość. Bo ta miłość, kiedy rozgrzewa to nasze serce, sprawia, że zaczynamy inaczej patrzeć. To jest właśnie, znowu przywołując słowa świętego Augustyna, wtedy serce staje się spokojne, a my stajemy się szczęśliwi. Właśnie dzięki Panu Bogu, który rozgrzewa to nasze serce, znowu dostrzegamy siebie i widzimy, że najważniejsze są nasze relacje, że dzięki nim jesteśmy szczęśliwi, że nikt z nas nie czuje się szczęśliwy w samotności, ale właśnie wtedy, kiedy jesteśmy razem, wśród najbliższych, przyjaciół, kiedy coś razem robimy wspólnie, kiedy coś nas łączy, kiedy wspólnie budując coś, wkładając swój wysiłek, sprawiamy, że dokonuje się rzeczy wspaniałej, wielkiej. To nas cieszy i sprawia, że chcemy jeszcze więcej działać, jeszcze więcej czynić. To właśnie dzięki Jezusowi mamy to wszystko. Ale przypatrzmy się temu, co się działo 2000 lat temu. Chociaż sam Jezus chodził po świecie, uzdrawiał, nauczał, nawet wskrzeszał umarłych, dokonywał licznych cudów. Czy się wszyscy nawrócili? No nie. Dlatego, że Jezus nigdy nie mówi, że ty coś musisz. On zawsze mówi do człowieka, jeżeli chcesz. I spotykał się z tymi, którzy widzieli, że potrzebują pomocy. To jest właśnie kolejna rzecz, o której my często zapominamy. Jezus przypomina, nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. I właśnie chodzi o to, żeby to do nas dotarło, że my potrzebujemy pomocy, że wcale nie jesteśmy idealni, ale i też wcale nie musimy. I wcale nie jest to warunkiem, żebyśmy kiedyś mogli pójść do nieba. Diabeł miesza w naszych głowach, w sercu nieustannie. Właśnie dlatego tak ważna jest rola pasterza, który nas prowadzi, któremu warto zaufać. Pasterza, który przeprowadzi nas przed najczarniejsze dni, najczarniejsze, najbardziej niebezpieczne miejsca, a jego laska będzie nas ochraniać, bo on oddaje swoje życie właśnie za swoje owce, czyli za nas. Takim pasterzem jest Jezus Chrystus. I jak dzisiaj słyszymy w pierwszym czytaniu proroka Jeremiasza, tam też jest mowa o pasterzach. I tu wcale już nie chodzi tylko o to, że to w Starym Testamencie, że wszyscy byli źli, a w Nowym Testamencie wszyscy są dobrzy, bo tak wcale nie jest. I tam w Starym Testamencie byli i dobrzy, i źli, i tak samo w Nowym Testamencie, według tego, powiedzmy, kapłaństwa, które jest teraz, też są jedni tacy, którzy są dobrzy, są tacy, którzy są źli, są tacy, którzy gdzieś się w życiu pogubią, bo wszyscy jedziemy na tym samym wózku.
Wśród tych, których Jezus wysyła z misją, jest też i Judasz, który wtedy jeszcze też był zafascynowany, jego działalność, kiedy głosił Ewangelię, też przynosiła owoce. Ludzie zostawali uzdrowieni, wyrzucane były złe duchy, a jednak gdzieś coś się w nim pogubiło. I w naszym życiu też raz jest lepiej, raz jest gorzej. To nie jest tak, że zawsze jesteśmy idealni albo zawsze jesteśmy najgorsi. Wcale tak nie jest. I dlatego musimy pamiętać, że ciągle trwa walka duchowa w każdym z nas i będzie trwała do końca naszego życia. I diabeł jest bardzo inteligentny i cwany i wie, gdzie atakować, wie, gdzie jesteśmy słabi, więc ciągle jest świetnym obserwatorem i ciągle wyciąga właściwe wnioski. Wie, gdzie nadusić, żeby nas na przykład sprowokować, żebyśmy się nakręcili. A jak się nakręcamy, to już wtedy nie jesteśmy w stanie się zatrzymać. Zaczynamy się kłócić, zaczynamy walczyć o swoje, nam się wydaje, że robimy coś dobrego dla siebie, że dzięki temu coś zyskamy, tymczasem tracimy to, co najcenniejsze. Nasze relacje się psują. Diabeł się śmieje, zaciera ręce, bo on robi świetną swoją robotę. A co się dzieje z nami? Jeżeli nie przyjdziemy do Jezusa, nie spocznie nasze serce w Nim, będzie niespokojne. Tu znowu warto przytoczyć słowa świętego Augustyna. I dlatego, kochani, pamiętajmy, że nie potrzebują lekarza zdrowia, ale ci, którzy się źle mają. Dopóki nie uznam, że to ja potrzebuję tej pomocy, to tak naprawdę Jezus mi będzie niepotrzebny. Dopóki traktuję Pana Boga, dopóki traktuję swoją wiarę jako tylko jeden z obowiązków, to bardzo często będę to zawalał i nawet nie będę widział problemu, że coś się dzieje, że mnie nie ma w kościele, że się nie modlę. I nie będę widział tego, że to sprawia, że moje życie staje się coraz gorsze. Jest mi coraz trudniej, coraz bardziej się jestem nakręcam, coraz więcej nerwów, coraz więcej emocji i coraz bardziej jakby przerzucam, czyli projektuję, tak mówiąc w języku psychologii, swoje złe cechy na innych, wmawiając, że to oni są wszyscy winni. Potrzebujemy dobrego pasterza i on chce nam pomóc. I zna nas po imieniu i woła nas po imieniu, ale nikogo nie zmusza. My sami powinniśmy posłuchać tego, co do nas mówi i Jemu zaufać. Tak jak właśnie ten, który jest chory, przychodzi do lekarza po to, że kiedy szuka pomocy. Ale nawet najlepszy lekarz, który powiedzmy zbada pacjenta i zaleci mu terapię, nie wyleczy go od tak, że da mu tabletkę i wszystko mu minie. Nieraz już do końca życia trzeba te tabletki brać. I każdy, tak już swój wiek osiągnął, o tym wie. Przychodzi moment, kiedy pojawia się cukrzyca, kiedy się pojawia nadciśnienie, kiedy pojawia się tarczyca, jakieś inne choroby i tak dalej, i tak dalej. I już człowiek do końca życia musi te tabletki brać.
Może ich nie brać, jeżeli nie chce. Pytanie tylko, co wtedy z jego zdrowiem. I potem do kogo pretensje? Najczęściej właśnie do lekarza, a to ten lekarz wie, ja wiem lepiej. I tak samo jest w kwestii wiary. Jeżeli nie zaufamy Panu Bogu, bo nam się wydaje, że my wiemy lepiej, no to później to życie wygląda, jak wygląda. A my jeszcze mamy wtedy bardzo często pretensje, jak ten Pan Bóg mógł dopuścić, żeby tyle zła się w świecie działo. To nie Pan Bóg jest przyczyną zła, tylko nasza wolna wola, którą On nam dał. A dał ją nam po to, byśmy mogli kochać. Pytanie więc, do czego używamy tej wolności? Byli bowiem jak owce nie mające pasterza. On się zlitował i zaczął ich nauczać o wielu sprawach. Kochani, warto od czasu do czasu się zatrzymać, spojrzeć w niebo, przyjrzeć się temu, jak wygląda moje życie, przyjrzeć się temu, kto jest obok mnie i zauważyć, co tak naprawdę w życiu się liczy, bo wiele z tych spraw, które były dla nas nieustannie strasznie ważne, z biegiem czasu okazuje się, że można bez tego żyć, że są ważniejsze sprawy niż to, żeby jak najwięcej dla siebie zagarnąć, bo nic ze sobą nie zabierzemy na tamten świat. A od wieczności i nas dzieli tylko czas. Warto więc wsłuchać się w słowa dobrego pasterza i pójść za nim, póki można, aby nas doprowadził na zielone pastwiska nieba. Amen. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga.